Witajcie w świecie bez matematyki. W świecie, w którym liczby są nielegalne. W świecie, w którym matematycy są odmieńcami, a zwykli ludzie boją się magii cyfr. Witajcie w odrzucającym prawdę ciemnym świecie. Jestem jednym z odmieńców, kocham liczby i zgłębiam przy ich pomocy naturę wszechświata. Jestem matematykiem. Jestem ścigany za swoją miłość przestępcą i wyrzutkiem, jednym z nielicznych znających tajniki logarytmu dziesiętnego. Widzę świat w liczbach. Daje mi to nieskończone możliwości, ale jest też moim przekleństwem. Tęsknię za światem rządzonym przez liczby. Tęsknię za matematyką.
Hej, wszystko w porządku?
Tak, przysnąłem tylko.
O.
Miałem jakiś dziwny sen.
O. Jestem Andrzej.
Janusz.
Właśnie liczyłem sobie tutaj paralaksę geocentryczną dla Wenus. A ty co tutaj robisz?
Ja liczyłem grzyby.
Liczyłeś? Uwielbiam liczyć. Policzymy razem?
Pewnie, nie potrafię żyć bez matematyki.
Nothing wrong with a bush or three, just to bed down for the night.